Siema, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem Minecraft, jak widzicie, tak zawsze, jak zawsze Minecraft. Tylko jeżeli zobaczę creepera, to kończę odcinek. Więc lecimy single player, bez węgla hue hue, dokończymy sobie ten świat, niech się załaduje nam. Brak odpowiedzi, jak robi inaczej, za ten czas to zostawcie senpai, łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję na kanale, bo naprawdę warto. Dobra. Więc czekamy, aż się załaduje, 83%, ok, ładujesz się pięknie, powinno być dobrze. Jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to subskrybujcie, bo to chcę ten kanał wywyższyć, na wyższy poziom wrzucić, a nie kurde na najniższym poziomie, żeby było, bo naprawdę, naprawdę. I dołączyć do mojego serwera, Owieczki Senpaja, może zrobię drugi serwer. Jesteśmy na węgiel, to trzeba options, video settings, ok, wszystko jest dobrze. Skończyło się na tym, spojrzeliśmy na węgiel, o właśnie tam. I skończyliśmy odcinek niestety. Ale dobra. Trzeba będzie zejść głębiej. To jest lawa oczywiście, ten świat jest zarąbisty. Pieski znaleźliśmy wcześniej, pieski, no halo. Lagi na single playerze, historyczny moment u Senpaja. Rozbudować. Więc na pewno założę inne światy, też na potrzeby tej serii. Ale póki co na razie ten dokończyć świat. Więc dobra. Wpadłem w to. A ja wiem, co wpadłem, kurde, wpadłem w te jeżyki. Tam mamy jaskinię jakąś. Pójdziemy do niej. Płyń, płyń, płyń. Dobra, płyń, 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 płyń. Wbijmy się na górę. Okej, okej. Nie będę szedł spać. Trzeba znaleźć owieczki. Jak znajdę creepera, to kończę odcinek. Mogę znaleźć też w tym, w cave'ie. O nie, o nie. O nie. Zły pomysł. Nie, nie podchodź tu. Zbierzmy troszeczkę tego. Zróbmy sobie mieczyk póki co, póki nas nie widzi. Póki nas kurde nie widzi. Okej, zróbmy sobie mieczyk i co teraz? No i co teraz? No i co teraz mi zrobisz? Co mi zrobisz? Co mi zrobisz, kurde, pięknie. Monster Hunter, mam dwie kości. Czy nam się uda zrobić pieska, to ja nie wiem. Wiecie co? Chodźmy już po pieska. Tu jest jakiś węgiel? Tak, tu jest węgiel, dobra. Zbierzmy węgiel, żeby oświetlić sobie nasze domostwo, które zbudujemy. Bo to się nam, kurde, przyda, naprawdę. Tyle węgla mi starczy, 7 węgla, tu jakieś pająki, nie wiem, tu jest jakaś chyba głęboka dziura. Głęboka dziura? <laughs> O nie, dobra, musimy znaleźć jedzonko. Tam jest squid, jak chce krówka, albo świnka, albo cokolwiek innego. Żeby mieć jedzonko, bo naprawdę mogę zaraz zginąć z głodu. Ale chodźmy po pieska. Piesku, cip, cip, taś, taś. Mi się uda dwiema kośćmi, zobaczymy.
Tu gdzieś były pieski, tak, tu jest piesek. Oto są dwa, które rysujemy? Ene, due, like, fake. To borba, ciebie wezmę. Nie udało się, dobra, kurde, nie mam szczęścia. To będzie więcej szkieletów. Dobra, te pieski wiem, gdzie są, póki co. Weźmy go crafting table'a stamtąd. Dużo węgla. Oj, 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 wpadłem. To dużo węgla, naprawdę. I myślę, żeby się wybudować w górze. To na moim granica wyobraźni, wybudować się w górze, bo to będzie chyba dobry pomysł, mam taką nadzieję. Będę budować w domku jak na Minecraft Survivalu z Ryjkiem, Survivalu, przepraszam, się jąkam, ale nagram to samego rańca. Ok, chodźmy potem węgiel. Oj, ścięło się coś, dobra, przepraszam, ścięło się coś. Zróbmy sobie pochodnie, więc mamy tyle coala. Okej. I to będzie dobrze, chyba że tu się wybudujemy, to się wybudujemy. O, szkielet, dzień dobry szkielecie. Cześć, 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 cześć. Daj mi jedną kość, ty zły człowieku, ty zły człowieku. Ale fajny, wow, ale struktury zarąbiste, o kurde. Lawa tu płynie, to jest to. Okej, nie spawnią się już potwory, tylko tą, kurde, tą pieprzoną wodę trzeba będzie zatamować. I zbudujemy taki domek prowizoryczny, tutaj dwa wyjścia będą. Tą wodę zatrzymać. Ta woda niech tu płynie, okej. No i dobra, jest dobrze. Możemy się na razie wybudować. Trzeba tu zrobić tylko miejsce. Takie zejście ala. Coś tego typu. To czyli teraz weźmiemy, zamienimy. Hej, jakby tutaj to rozbudować? To musimy oświetlić, żeby się nie spawniły potworki. Okej, jest dobrze. Co by tu zrobić? Najlepiej to zrobić siekierkę, bo bez siekierki nie pójdziemy nigdzie. Bez siekierki, kury, nie pójdziemy nigdzie. Dobra, siekierki się robiło tak. To pewnie grałem Minecrafta. Miałem to znowu 2 tygodnie przerwy od Minecrafta. Okej, bo tam buduję swój świat, survivala z Ryjkiem buduję. I póki co jest dobrze. Okej, zbierzmy sobie to drzewko. Pim, pim, param, pum. Spróbujemy jeszcze raz oswoić, może mi się uda. Czy nam się uda oswoić, zobaczymy. Chcę oswoić zwierzątko jakieś. Żeby mieć chociaż na serię pieska. Oczywiście powiedziałem wam, ale wy zobaczycie dopiero w odcinku, a nie będę wam spoilerować. Zobaczycie w odcinku Survivala z Ryjkiem, co się stało z moimi trzema pieskami. Po prostu zginęły, padły do lawy. Same z siebie nagle. I trochę jestem smutny, posmutniałem. Okej. Proszę, łosiu wilczku, no. Też nie udało, wiesz co? Zabiję cię. <laughs> Nie żartuję. Nie zabiję, bo tu jest za dużo lisów, naprawdę. Dobra, już jest... Już jesteśmy. Trzeba było zrobić trochę drewienka więcej, żeby to jakoś wyłożyć tym drewnem, bo to drewno mi się podoba naprawdę. To ciemne drewno świerkowe mi się podoba cholernie. Chcę <coughs> Je zebrać. A może umieram. Zbasz, Ryjek, senpai umiera. Senpai Ryjek. O nie. Dajcie mi to lajka pod odcinkiem. Łapeczkę w górę. Bo ona się przyda naprawdę. Ona się naprawdę, kurde, przyda. Okej. Jest pięknie. Pięknie. Więcej drewienka. Więcej drewienka, panie. Więcej drewienka. Ale creepera póki co nie widzę. I mam nadzieję, że nie zobaczę creepera. Tylko trzeba by było żelazo jakieś zdobyć. Mamy trochę drewna. Jakieś żelazo. Mam pomysł, żeby się kopać w dół. Ale mogę nie wrócić już stamtąd. Mam mało... No, mało tego. Nie mam jedzenia w ogóle. Mogę też zginąć. Bardzo łatwo. Ale chodźmy więc tam, w tamtą stronę. Zobaczymy, czy tam jest jakaś jaskinka ciekawa. Czy jest jakaś ciekawa jaskinka, bo jak tak, to fajnie. To będzie bardzo fajnie. Tutaj nie ma niestety żadnej jaskinki, szkoda wielka. Ulala, zobaczymy. Przepraszam za lagi, że są lagi małe, ale to ma się świat renderuje, dawno, dawno go nie odpalałem. Biedni o, tam jest zombiak, widzę, tam jest zombiak. X-raya mam włączonego. Nie, to X-raya nie mam na tej wersji Minecrafta. <laughs> Bo nie chciałem się instalować, nie chciałem się z tym bawić. Ale dobra. Szukajmy więc, szukajmy. Co by tutaj? Cholera, nie ma żadnej jaskini naprawdę. Niech się załaduje nam tutaj wszystko ładnie. Załaduj się, załaduj się. Nie ma nic chyba, zobaczymy jeszcze tak. Jak to nie będzie za tym pagórkiem jaskini, za tym pagórkiem, no to przykro mi, będę musiał się kopać w dół jednak. No nie ma. Ok, więc się wracamy i się kopiemy w dół. Niekoniecznie muszę zobaczyć creepera w nocy. Mogę go zobaczyć w jaskini. Więc tak. Najlepiej to jedzenie się zaopatrzy, żeby nie zginąć. I powinno być dobrze. Czy tu nie ma żadnych zwierząt? Gdzie są zwierzęta, panie? Halo, panie. Ja szukam zwierząt. Gdzie są zwierzęta? Ja naprawdę chcę zwierzęta, kurde. To jest smutne, że nie ma zwierząt. Wilki mi wszystkie zabiły. Squidów się nie da zjeść niestety, nie mają mięska, szkoda. Mają tylko tłuszcz, tylko nie mogą już biegać, kurde. Najszybszy let's play z Minecrafta. Dzień dobry, właśnie idziemy sobie szukając jedzonka, żeby nie zgłodnieć. Ok, ale zbierzmy sobie te jeżynki, te jagody. Ok, te jagody zbierzmy. Mamy 5 jagódek, dobra, zjedzmy sobie. No wiesz, to mało zregeneruje, ale chociaż trochę. Okej, jest dobrze. Pójdźmy więc teraz do nasz... Wiecie co, wkopiemy się tutaj. Tu się wkopiemy. I zobaczymy, czy coś znajdziemy ciekawego.
Okej, wkopiemy się więc. Mogę zrobić nawet, czekajcie, zrobię nawet schodki takie. Takie dość ciekawe schodki. Wkopiemy się więc. Okej, mamy już kamień, więc kopiemy się w dół. Słyszę zombiaki jakieś, więc chyba powinno być dobrze. Chyba trafiliśmy w żyłę złota. Mam taką kurde nadzieję skrytą. Żebyśmy nie zginęli tylko, żebyśmy tylko nie zginęli. To nie jest hardcore, że nie zginiemy tak łatwo. Ja bo hardcora nie zagram nigdy, no chyba że mnie ładnie poprosi. Kpisz sobie. Aha! Spawner. Spawner tu jest. To jest spawner, ale jaja. Ten świat jest zarąbisty, o matko. O ile zombiaków, Jezu Maria, ilu was tu jest? Więc ja was matka kurde nie miała, ale woda was zatrzymuje, ja idę do nich. Nie, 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 nie ma mowy. Nie ma mowy, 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 nie ma mowy. Deadeye, jest dedłeś, dobra. A mam przynajmniej zgniłe mięsko, ale kurde spawner znaleźliśmy, o kurde, jaki cud. O matko, że cud, szczęście. Golden Apple, tak, tak, jedzonko, tak, bony 7, możemy zrobić sobie już na wszystko, beetroot seeds, saddle, okej, jest dobrze nawet, o kurde, dobra, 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 dwa saddle, dobra, tu mamy spawner czego? Zombiaków, ale znaleźliśmy spawner zombiaków, to jestem pod wrażeniem, naprawdę, kurde, jestem pod wrażeniem, zrobimy więcej torczy i schodźmy, więc w dół dalej, okej. Tutaj coś jest, wezmę sobie tylko, oczywiście, chlebek, żeby się zregenerowało żyćko. Tam zregeneruję i chodźmy tutaj, więc tutaj. Okej, co tutaj jest? Okej, płyńmy w dół, płyńmy w dół. Tu nic nie ma, ale kopiemy się więc dalej. Coś znajdziemy. Czy coś znajdziemy? Kurde, szczęście, naprawdę. Że spawner obok, na przykład to losowy świat jest, kurde, jakim cudem. O matko. Trzeba mieć naprawdę niewiarygodne szczęście. Żeby spawner znaleźć. Oj, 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 bym wpadł. Okej, znaleźliśmy coś ciekawego. Bardzo ciekawego. Zejdźmy więc. Hello. Hello. O, nietoperek. Dzień dobry, nietoperku. Dzień dobry, dzień dobry. Jaskinia ciekawa dosyć. Nie mam węgla, muszę zrobić więcej węgla. Zrobić więcej węgla. Jak zrobić węgiel Minecraft? Wydobyć go po prostu. <laughs> Czy znajdziemy creepera? To mnie ciekawi. To mnie naprawdę, kurde, ciekawi. Jeżeli nie znajdziemy, to będzie druga część tego odcinka. Pewnie takie 15-20 minut nagrać. 15-20 minut nagrać. Ale dobra, let's play jest dobry. Póki co creeperów nie znaleźliśmy. Żadnych. I mam nadzieję, że nie znajdziemy w najbliższym czasie, bo to by było bardzo smutne. Okej, słyszę tu szkieleta. Dobrze, że nie znajdziemy szkieleta, to koniec odcinka. Bo bym już przegrał na pierwszej minucie.
Okej, chodźmy więc w głąb. Musimy zatamować krwawienie tej wody. Okej. Idziemy więc. Czy jakiegoś creepera tu znajdziemy? Creepuś, creepuś. Albo zobaczymy, tutaj coś jest? Nie, tu nic nie ma niestety. Żelaza też kurde nigdzie nie ma. Gdzie jest żelazo, to ja kurde nie wiem. Mam oczywiście 4 sztabki żelaza, więc w sumie mogę... No se chyba kpisz.